PEGI 18.
Oberführerze Wolframie von List, będziesz narzędziem mojej zemsty. Daję ci armię nieumarłych. Nasi wrogowie też mają sojuszników nie z tego świata.
Nasza siła jest twoja.
Dowiedzcie swej wartości! Śmiertelnicy, poddajcie się!
Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we
Come here.
Spit it out. What is it exactly?
Niech zima uciszy wasze krzyki!
Odsuń się, marionetko!
Chodźcie, zapraszam do ognia!
Bury the hatchet or bury your friend right now. I owe, gotta sell my soul, 'cause I can't say
Powstańcie ze zmarłych! Nowy rozdział wojny wkrótce się rozpocznie.
I wanna end me.
Przedpremierowe zamówienie cyfrowe zapewnia natychmiastowy dostęp do arcydzieła Nocny Nalot i operatora Artura Kingsleya.